Witam, z tej strony TwoFace. W dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać, co jest na samym dole w grze Motherload. Więc zaczynajmy. Słuchajcie, ja nie grałem rzeczywiście, włączyłem sobie kody, podam wam kod Blink. Będzie na końcu napisane, jak go macie użyć, ale na razie schodzimy w dół. Co się znajduje pod kamieniami? Zaraz zobaczycie, więc zaczynajmy. Jak widzimy, mamy tu sporo kamieni do przekopania, znaczy się do wysadzenia. Macie tutaj <clears throat> taki, nie wiem jaki to jest poziom w tej chwili, to wasz licznik zaczyna szaleć i jest znak zapytania. Więc już do... nie wiem do czego tam, czy tam piekło będzie, czy to co to, nie wiem, ale już jesteśmy bardzo blisko. Słuchajcie, muszę się z wami pożegnać, przepraszam za to moje pauzowanie, ale następny odcinek będzie na 100% lepszy.